Nasze województwo to gęsie zagłębie. Gęś kołudzka, hodowana w Zakładzie Doświadczalnym Instytutu Zootechniki w Kołudzie Wielkiej niedaleko Inowrocławia, swoją historią sięga do 1962 roku.
Zakład Doświadczalny w Kołudzie Wielkiej jest ważną częścią Instytutu Zootechniki Państwowego Instytutu Badawczego i takim priorytetowym zadaniem, priorytetową działalnością, najważniejszą działalnością w Kołudzie Wielkiej jest hodowla gęsi. Gęsi szczególnej, bo dzisiaj też mamy jubileusz między innymi dziesięciolecia nadania rasy dla gęsi białej kołudzkiej. Gęś szczególna, bo jedyna w kraju i jedyna w Europie i jedyna taka na świecie, patrząc na to, czym zajmuje się zakład doświadczalny.
Zakład Doświadczalny Instytutu Zootechniki istnieje od 1946 roku. Początkowo działalność opierała się o chów koni, wołów, trzody chlewnej i kur. W 1962 roku rozpoczęto hodowlę gęsi białej włoskiej, aby po wielu latach doświadczeń i badań uzyskać gęś o nazwie Biała Kołudzka.
Gęś, która dotarła do nas, do Kołudy Wielkiej jako gęś biała włoska, można powiedzieć, charakteryzowały ją zupełnie inne parametry, bo masa ciała ptaków dojrzałych do uboju wynosiła wówczas 4,5 kg średnio rzecz biorąc. Dzisiejsza gęś ma wagę, masę ciała 6,5 kg, czyli no, znacznie jest cięższa. Poza tym od tamtych gęsi w 1962, 63, 64 roku uzyskiwaliśmy zaledwie 12 do 15 gąsiąt od jednej nioski, a w tej chwili uzyskujemy aż 45 gąsiąt od jednej nioski, więc ptak się diametralnie zmienił. Jakbyśmy porównali tamtą gęś z dzisiejszą gęsią, no nie ma się to, że tak powiem, nijak. Stąd dlatego, że była hodowana w Kołudzie Wielkiej, dlatego, że zootechnicy, selekcjonerzy przyłożyli rękę do zmiany konformacji tego ptaka i jego dojrzewania i jego cech charakterystycznych, dlatego ta gęś zmieniła się na gęś białą kołudzką.
8 sierpnia 2012 roku minister rolnictwa i rozwoju wsi podjął decyzję o uznaniu jej jako odrębnej, rodzimej rasy.
Każdy hodowca marzy o tym, żeby wyhodować coś, co będzie nazywane rasą. I nam się to udało. Zostało zauważone po 50 latach pracy nad tą gęsią. Było to ogromne wydarzenie, takie również merytoryczne, ponieważ rasa ma pewne, jakby to powiedzieć, no pewne przywileje w świecie hodowli. Jest to oczywiście materiał hodowlany i w związku z tym jest nam ogromnie miło, że W 2012 roku ona została nazwana rasą. No, daje to przełożenie oczywiście na materiał hodowlany, na jakość tego materiału. <clears throat> Oczywiście dbamy o genotyp, bo całą pracę hodowlaną to jest bardzo wysublimowana część naszej pracy. Myślę, że genotyp się sprawdza, bo chodzi o to, że genotyp się musi sprawdzić w terenie, nie tylko na fermie zarodowej. I my to osiągnęliśmy.
Nadal prowadzone są badania nad jakością mięsa czy sposobem karmienia gęsi. Obecnie około 98% pogłowia gęsi w kraju to rasa gęsi białej kołudzkiej. Polska jest czołowym eksporterem gęsiny, głównie na rynek niemiecki i japoński.
Ona jest bardzo poszukiwana, że tak powiem, na rynkach zachodnich. Współpracujemy z wieloma firmami, odbiorcami niemieckimi, głównie idzie na rynek niemiecki. No dzisiaj już też mamy rozszerzony na wiele krajów wschodniej Europy. Czyli produkt poprzez Kołudę, poprzez firmę AMI jest przede wszystkim bardzo dobrej jakości. Dbamy o to. Jest to gęś w 100% owsiana, jak i również eksporty pierza na rynki azjatyckie.
Daje się również zauważyć wzrost zainteresowania produktami z gęsi w kraju, przede wszystkim ze względu na jej walory zdrowotne, witaminy, mikroelementy i wysoką ilość łatwo przyswajalnego białka.
Spożywanie mięsa wysokiej jakości, mięsa funkcjonalnego, mięsa, które nie tylko nas karmi, ale również nas leczy. Bo nie ukrywajmy, chcemy zdrowo się odżywiać. Mentalność nasza bardzo się zmieniła, a to powoduje tak zwaną koniunkturę. Chętnie więcej zapłacą mieszkańcy, chętnie nawet przyjadą do nas na wieś, zobaczą ten piękny dobrostan, gdzie gęsi chodzą, one spacerują, one sobie trawkę skubią. Mało tego, taka gęś chowu przyzagrodowego, ona ma poczucie smaku. Ona nigdy nie musi dostać antybiotyków. Dlaczego? Bo ona profilaktycznie sobie skubnie zioło i profilaktycznie się leczy. To jest jedyny ptak, gdzie w tej chwili jest najbardziej zdrowy i nie musi antybiotyków dostawać.
Coraz więcej gospodarstw decyduje się na chów przyzagrodowy, co daje możliwość zarobku przede wszystkim kobietom z obszarów wiejskich.
My uruchomiliśmy już ponad, uwaga, 1000 nowych stanowisk pracy, dając o zabezpieczając ich materiał hodowlany. Przepraszam bardzo, jeżeli 4 gęsi chowu przyzagrodowego, to jest wartość jednego tucznika. Mało tego, my namawiamy właśnie te panie, bo to jest taka prawdziwa aktywizacja społeczno-zawodowo kobiet wiejskich. To panie w 100%, nie oszukujmy, chowają i parają się tym cudownym chowem przyzagrodowym, nie? To one jakże przerobią tą gęś, te nasze piękne dziedzictwo kulinarne, tą Polska smakuje, to rzeczywiście to smakuje i rzeczywiście to jest wartość jednej gęsi, to jest jednego tucznika.
Gęsina jest znaczącym produktem polskiego drobiarstwa. Jest o niej szczególnie głośno 11 listopada. Staje się wtedy kujawsko-pomorską gęsiną na Świętego Marcina. Tegoroczny festiwal gęsiny odbędzie się w piątek i sobotę 11 i 12 listopada w podtoruńskim Przysieku. Będzie można zakupić tam regionalne produkty, żywność ekologiczną i rękodzieło. Pokazy kulinarne poprowadzą m.in. Mateusz Gessler czy Grzegorz Łapanowski.